Cześć, witajcie w kolejnej agrodniówce. Od rana gówniane tematy. Rozwożę resztki obornika na te działki właśnie, tutaj to akurat ta dzierżawa świeża. I tam po ziemniakach ten i myślę jeszcze jeden rozrzutnik. I będzie koniec. Obornik nie jest jakoś super przelasowany, więcej taki słomowaty, wszystko świeże. Wozimy to co jest, zawsze to jakiś nawóz. Tu już, no, że idzie obornik, to nie pójdzie sztuczny nawóz. To już nie będę nic więcej rzucał, wystarczy to co jest. Działamy dawka tak jak zazwyczaj, czyli te 25 ton, 20 nawet mi się wydaje, więcej to chyba nie pójdzie. No i już cisnę z uprawą. Praktycznie mam to i tam jeszcze jeden kawałek, 20 parę arów. I będzie koniec, mam wtedy już wszystko uprawione. No i nic, tylko wsiewnik i siać. No dzisiaj będę trochę siał, myślałem, że mi dłużej z tym zajdzie, ale idzie, no poszło teraz z tym obornikiem, gdzieś teraz z tą uprawą. Idzie naprawdę, naprawdę fajnie, więc jeszcze trochę zasiejemy. Na wprost mnie pszenżyto Liborius. Ładnie wychodzi, równiutko wyszedł. Uprawione, to lecę z resztą nawozów. W sumie ostatnie 250 kilo. Teraz leci. Rozsieję to pod pszenżyto i pod żyto jeszcze na jeden kawałek. No i będzie kwit. Mamy już wieczór w sumie, po 17 jest. Byłem już zasiać resztkę pszenżyta, ostatnio tam 30 jarów, czy nawet nie 20 parę arów. Było pole. Z tego względu, że mi zostało nasion, mówię, tam jeszcze nie miało tam być pszenżyto, miało być żyto. No ale wyszło tak, że tam jeszcze poszło pszenżyto. No a wiecie, więcej tutaj zanim się przepiąłem, zanim ustawiłem, zanim tam wysiałem, wróciłem, więc takiego wiecie, na szybko jeszcze mały kawałek do zabawy trochę. W każdym razie już mam wsypane żyto, mam wsypanego skanda.
Tak to wygląda. No i kręcimy, robię próbę kręconą. Ustawię wysiew i myślę, że widzimy się na polu. Za dużo już nie zasieję, bo wieczorem no mam, że tak powiem, gości. Więc za dużo nie zasieję, ale no coś tam jeszcze oblecę. Może jakieś 1,5-2 hektary ogarnę i no i będzie kwit. No, dobra, działam. No i mamy już noc. Jak widzieliście, udało coś się nagrać z zewnątrz nawet. Chyba pierwsze jakieś nagrania z siewu w tym roku z zewnątrz. No bo tak to nie ma. Nie ma kiedy, nie ma jak. No ale zrobiło się późno. Mamy godzinkę 20. A ja jeszcze mam to do skończenia i jeszcze jedno pole. No i by był dopiero koniec. No tak się ułożyło, że no tą wizytę, co miałem mieć, miałem wcześniej, więc postanowiłem, że pojadę jeszcze siać. No ale muszę trochę nadgonić tą całą robotę. Ale dzisiaj obsieję połowę praktycznie, nawet no połowę z tego, co mam do zasiania, że no uda się dzisiaj gdzieś tam jakieś 3,5 hektara w sumie machnąć. I resztę może się uda jeszcze jutro, zobaczymy, może coś od rana. Jutro też takie trochę latanie, bo na 11 już mam koszenie i to tak może coś od rana, jakiś hektar jeszcze się uda. No tak kurde, takie szarpane te siewy. Ale no to nic, no. Ważne, żeby było zasiane.
No i dobre by było, żeby już właśnie wszystko było w ziemi, więc dlatego sieję. Generalnie co to dzisiaj mamy czwartek. Podobno od poniedziałku ma u nas zacząć padać. Podobno, tak słyszałem. Czy będzie padać? Nie wiem. Mam taką nadzieję, że będzie w końcu padać, bo jest lipa. I to totalna. Jeżeli chodzi o deszcz, jest naprawdę masakrycznie. Zresztą widzicie, jaki tuman kurzu jest za mną. No tutaj jesteśmy już na totalnych piachach. Tutaj był skand i teraz znowu leci tu skand. Bo tutaj są naprawdę piachy, piachudry. Sorry. <laughs> Sorry. Tutaj są naprawdę takie piachy, piachudry, że no leci znowu skand. No skand, odmiana dedykowana w sumie w takie warunki, w takie piachy, na takie ziemię, gdzie są niedobory tej wody. No i on ma sobie radzić właśnie w tych ciężkich warunkach. Generalnie w tamtym roku no poradził sobie, bo cały praktycznie okres wegetacji wyglądał ładnie. No u nas czerwiec załatwił, więc może jakichś tam mega wysokich plonów nie było, ale mimo wszystko jak tak potem sobie na spokojnie to podsumowałem, to źle nie wypadł. Więc dlatego znowu idzie w tym roku i też idzie na te największe piachudry na działkach trochę lepszych piaskach. Poszła hybryda. No a na te typowe piachudry naprawdę pod zalesienie idzie ten skand właśnie. No działamy, było tu bezorkowo, jak widzicie po przejechaniu siewnikiem trochę tej wilgoci jest, no ale też tutaj już od uprawy tydzień minął. Więc no przeschła ta wierzchnia warstwa też, ale coś tam tej wilgoci mamy. Mam nadzieję naprawdę, że to w końcu, tak jak mówią, zacznie padać od poniedziałku. Oby, bym miał wszystko zasiane. To, co było wcześniej posiane, już powychodziło, żyta już są na wierzchu, pszenżyto, jęczmień, wszystko już jest na wierzchu, więc naprawdę bardzo się cieszę. Ogólnie bardzo ładnie powschodziło, pokażę wam może na kolejnym filmie. Dla mnie to jest jutro, dla was nie wiem kiedy to jest, bo naprawdę mam tyle vlogów nagranych na górkę, że to aż, aż, aż tylko usiąść i montować. A dzisiaj w sumie bym musiał coś zmontować. Nie wiem, zobaczę, o której wrócę. I na ile mi się będzie chciało, bo Wczoraj padłem jak dzieciaczek, więc nic nie zmontowałem. No. No i tak, skand jest ładnie oddzielony, znaczy oddzielony, odliczony, o, tego słowa szukałem. Mamy odliczone nasiona, bodajże 1 300 000 żywych nasion, jak dobrze patrzyłem, później jeszcze zerknę. W każdym razie skand jest odliczony. Dwa worki, dwie jednostki idą na hektar. W worku tutaj w tej partii co miałem było 34, nie, wróć, źle mówię. 43? Nie, 7, o właśnie. Już się dojadę do końca, to zerknę na kartkę. No w każdym razie na hektar miało wyjść tam 92 kilo. Delikatnie zwiększyłem tą normę z tego względu, że już praktycznie mamy październik. No i to już powinno być zasiane, to jeszcze nie jest zasiane. Więc tą normę zwiększyłem, tam koło tych 100 kilo w sumie sieję. Miejmy nadzieję, że to będzie dobry manewr z tym, co teraz robię. O, i teraz wam mogę powiedzieć, ile jest tu w worku. 43 800. No, więc na hektar wychodzi, o nie, 86 kilo. O, to widocznie tu już jest inaczej, inna masa tysiąca nasion. W każdym razie no normę i tak trochę zwiększyłem. No, mam nadzieję, że to się odwdzięczy jakoś. Jest znacznik, jest. Kurczę, tak jest sucho, że nawet nie widać, jak znacznik tu rysuje. No dobra, ciśniemy. O, żebym widział. Worek sobie wziąłem w zapasie, jakby mi w razie brakło, ale to, co wsypałem, musi mi starczyć, to co na dzisiaj. I powinno zostać, ale... No ale... Jak to mówią, lepiej mieć, bo jakbym miał znowu, jakby mi brakło tam na poprzed, czy tam 2-3 przejazdy, no to znowu wracać na te pola. To już nie to. Mam ze sobą, a znowu nie wsypałem dużo więcej, bo no nie wiem, czy jutro zdążę coś tam jeszcze żyta zasiać u nas, czy pojadę kosić kukurydzę, a po koszeniu kukurydzy mam siew tam u... No tutaj u znajomego, więc no bym musiał wyciągać te nasiona.
Znowu dodatkowa robota. A tak to będzie mniej do wyciągania. No wiecie, trzeba robić sobie wygodniej trochę, w teorii wygodniej, no. Dobra, połączę się z wami, jak tam może będę kończył, albo już na tej ostatniej działce jak będę, tam może się będzie mniej kurzyło, bo tam było dzisiaj uprawiane, więc może się będzie mniej kurzyło. O, tu już przed nami też żyto zasiane i już wychodzi, widzę. Ale ogólnie wow, tu jest żyto zasiane. Tutaj już od XX lat, naprawdę wielu lat, była siana cały czas facelia po faceli, facelia po faceli. Ale to już naprawdę szmat czasu. O, tata dzwoni. A widzicie tam te światła? O, tam też oporowe siewy. A się chłodno robi, taka rosa ciągnie trochę. No powiem chłodnawo. O, nic nie widać. O, widać. Mamy, starczy tu. Ale to jest bajer, kurde. O. Elegancko. Dobrze, że to jest. Świateł naprawdę, jeszcze wiecie, gdzie mi się światło przydało? Gdzieś tu, żeby podświetlało mi ładnie z redlicy. Ty, no ale tam imprezę zrobił. A ja jestem, bo jestem od Bartka domu w prostej linii 300 metrów. A tak słyszę, jak muzyka rąbie i ciągnik pracuje. A ja słyszę, jak muzyka rąbie. To jest chłopak. A u mnie też. Ciągle tej sieczki słuchasz. No przynajmniej się spać nie chce w ciągniku. Dobra, zaczynam ostatnie pole na dzisiaj. I koniec. I koniec. Nasion wystarczyło, nie musiałem dosypywać, ale końcóweczka została. Naprawdę, no, trafiłem. <laughs> Idealnie. Siaki? Jasno, nie? No. Tak, wymień te, bo żółte gryzie się. No, dajcie mi trochę czasu. <laughs> Nie, no zimową porą porobię takie pierdołki typowe dla smaczku. Bo na przykład pozycyjne tutaj z przodu kupiłem już ledówki nawet, żaróweczki małe. Tylko ja naprawdę, uwierzcie mi, nawet na takie rzeczy no nie ma kiedy. No kto ma gospodarstwo i kto ma urwanie głowy, że tak powiem, z robotą, to wie <laughs> jak to jest. Wie, że no nie zawsze na wszystko jest czas.
A takie rzeczy jak nie są aż tak pilne, no to po prostu ich się nie robi na siłę, tylko wiadomo, przy czasie, bez tego ciągnik może chodzić. Ale jest kozak, nie? Nie, naprawdę to oświetlenie jedna z lepszych takich modernizacji sprzętu, naprawdę. I myślę, że jak zrobię w klasie, to też, no to też, że tak powiem, warte to będzie wysiłku i tego wszystkiego, bo naprawdę jest efekt. No Deutz to ma w ogóle, no przy nim akurat siedziałem, powiedziałem sobie, że musi mieć dobre, że zrobione i ma. New Holland ma już trochę mniej tego, bo wiadomo, aż tyle on nie robi w nocy. Tyle co tam opryskiel, to i tak ma ścieżki. No wiadomo, według potrzeb. A tutaj tak widzicie teraz w nocy robię i naprawdę po prostu nie męczę się. Aż tak oczy się nie męczą przede wszystkim. A jak oczy się nie męczą, to i ja się nie męczę. Proste, logiczne, co nie? No. Dobra. Jutro tego dziada przepalamy. Znowu kuksa. No i dobrze, się ruszy. Dobra. Kończymy na dzisiaj. W sumie mogę tutaj skończyć, nie wiem, może coś tam zmontuję jeszcze w domu, ale to zobaczę. W każdym razie tu macie subskrybujcie tutaj ostatni odcinek. Trzymajcie się, na razie i cześć.